Hej! Dzisiaj dla Was aktualizacja po pół roku użytkowania podróby Hizero, tak, odkurzacza, który mopuje i odkurza jednocześnie, albo też można włączyć tryb samego odkurzania. Mamy tutaj wersję tą za 500 zł. Co mogę powiedzieć po pół roku? Wiadomo, że tu się wszystko brudzi. Ten pojemnik musi być codziennie czyszczony. Ja go codziennie czyszczę, bo inaczej na drugi albo na trzeci dzień smrodek. Ten wałeczek można tutaj odczepić. Jeszcze nie wszystko porządnie wyczyszczone jest, jakieś włosy mi tu wyszły. Jak mówię, on jest też dosyć często czyszczony. Tutaj mamy, o, jeszcze taką jedną uszczelkę. No więc sobie te dwie rzeczy odłączamy. Kładziemy gdzieś na bok i uwaga, ten wałek możemy włożyć do pralki razem z jakimś praniem, nie wiem, typu jakieś ścierki, takie rzeczy do mycia. Zakładamy wałeczek. I co mi się tutaj popsuło? W sumie po paru miesiącach to jest ta listwa. To się odkręca. Dziadostwo jest drogie, bo kupowałam dwie takie listewki, to są takie, no nie wiem jakby to powiedzieć, taki ogranicznik, zbiera to trochę wodę w czasie mycia. Zupełnie inny był wcześniej. Te pół roku wcześniej jak kupowałam, on był bardziej taki giętki, więc myślę, że to kwestia było, nie wiem, zbutwienia albo gdzieś się popsuł, jak odkurzałam dywany, bo uwaga, dywany też można odkurzać i dosyć fajnie, fajnie to idzie. Więc wymieniłam tą listwę, dwie listwy plus filtr, który się tutaj znajduje, ten cały, taka cała część. Kosztowała około stówy. Dosyć głośno chodzi, nie mogę powiedzieć, że nie. Najgłośniej chyba te kółeczka tutaj, więc myślę, że jakimś WD-40 trzeba troszeczkę przesmarować. Ale jak najbardziej się sprawdza. Minusy były takie na początku, że z tego tutaj zbiornika na początku wylatywała lekko woda, jak gdzieś w ten sposób go kładłam pod kątem i chciałam coś powycierać, więc tutaj mi leciała woda, ale się to zmieniło po tak naprawdę chyba tygodniu. Musiały się widocznie uszczelki wszystkie gdzieś tam ułożyć. I co mogę jeszcze powiedzieć? Aha, i na początku zostawił mi jakieś mazy. Takie, no nie wiem, smugi na podłodze, coś w tym stylu. Ale to też się zmieniło, a używam cały czas dalej tylko wody. Nie polecam dodawania nawet kropelki płynu do mycia naczyń, podłóg, czy tam do prania nawet, ze względu na to, że jak się myje w bazie, To dosyć się pieni i ta woda mimo wszystko gdzieś wylatuje tutaj ze zbiornika na podłogę. No więc albo specjalny płyn dedykowany do mycia do robotów sprzątających, ewentualnie po prostu samą tą wodą należy myć. Myślę, że jest to fajna sprawa, naprawdę fajna sprawa. Jest on w użytku u mnie parę razy dziennie, starcza bateria na parę dni, bo nie zawsze ją daję do bazy. Aczkolwiek, żeby umyć porządnie wałek, no to trzeba i tutaj te wszystkie zakamarki, które tutaj są, tutaj, no to trzeba go włożyć do bazy, żeby fajnie się wymył. Ale jest to fajna sprawa, naprawdę polecam. Super, super sprzęt. Myślę, że to jest jakaś tam alternatywa i dla robota sprzątającego, samosprzątającego. A dla Hizero to już w ogóle. Nie wiem, nie miałam nigdy Hizero, no ale jeśli mamy do czynienia z kwestią paru tysięcy, a tutaj około 500 zł, no myślę, że nie ma się nad czym zastanawiać, więc serdecznie polecam.